Siemaneczko, kochani, z tej strony Maja. Dzisiaj chciałam Wam pokazać kilka kroków z tańca nowoczesnego. Pierwszy krok to jest taki. Łączymy nogi i 5, 6, 7 i raz, dwa, trzy i cztery. Jeszcze raz. 5, 6, 7 i raz, dwa, trzy i cztery. Ostatni raz. 5, 6, 7 i raz, dwa, trzy i cztery. Szybciej to wygląda tak. 5, 6, 7 i raz, dwa, trzy i cztery. Bo to będzie strasznie szybkie. Więc jeszcze raz. 5, 6, 7 i raz, dwa, trzy i cztery. Dalej mamy raz, dwa, trzy, cztery. Aha. Raz i dwa i. Jeszcze raz. 5, 6, 7 i raz i dwa. 5, 6, 7 i raz i dwa i. Od początku całość. 5, 6, 7 i raz, dwa, trzy i cztery. Hop, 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 hop. Kolejny krok to jest, mamy tak palce złączone i teraz dalej tak. 5, 6, 7 i raz i dwa, trzy i cztery. Jeszcze raz. 5, 6, 7 i raz i dwa, trzy i cztery. Od początku całość. 5, 6, 5, 6, 7 i raz, dwa, trzy i cztery, 5, 6, 7 i 8, raz i dwa, trzy i cztery. I dalej po tym mamy 5, 6, mamy 5, 6, 7 i 8. Jeszcze raz. Od tego momentu 5, 6, 7 i raz i 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. I to będzie tyle, ale jeszcze zatańczymy to kilka razy. Od początku. 5, 6, 5, 6, 7 i raz, 2, 3 i 4, 5, 6, 7, 8, raz i 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. Jeśli ktoś nie daje rady, to teraz zrobię wolniej trochę. 5, 6, 5, 6, 7 i raz, 2, 3 i 4, 5, 6, 7, 8, raz i 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. Ostatni raz, tylko że szybciej. Już 5, 6, 7 i raz, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, raz i 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. Okej. Jeśli podobał Wam się ten filmik, to proszę o subskrypcję i kciuki do góry. Więc no to dzisiaj na tyle. Pa!